Są raczej mało wyrafinowane technicznie, dojadą za to tam, gdzie człowiek nie dojdzie o własnych siłach. Ich naturalnym środowiskiem są leśne dukty, kamieniste bezdroża oraz pustynia. I mówiąc pustynia, mam tu na myśli bardziej Karakum, aniżeli Saharę. Wszystko dlatego, że opisywane dziś samochody powstały w Związku Radzieckim, a swoją służbę pełniły głównie za żelazną kurtyną. Skonstruowanie terenowego samochodu wielozadaniowego długo nie znajdowało się w planach głównodowodzących Armią Radziecką. Sytuację zmieniły problemy Sowietów podczas wojny z Finlandią, kiedy to okazało się, że w zasobach Armii Czerwonej nie znalazł się żaden pojazd zdolny pokonać miejscowe, błotniste bezdroża. Problem nakazano oczywiście na prędce rozwiązać, w efekcie czego w pośpiechu opracowano Gaza sześćdziesiąt cztery, protoplastę prezentowanego Gaza sześćdziesiąt dziewięć. Skonstruowanego niemalże na kolanie gazika, przez Rosjan nazywanego również koziołkiem, nie było kiedy przetestować, dlatego modyfikacje wprowadzano w nim na bieżąco. Ich efektem były kolejne modele sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt siedem B, ten ostatni w Polsce noszący również miano Czapajewa. I mimo że do końca wojny wyprodukowano zaledwie niecałe pięć tysięcy sztuk pojazdu, co stanowiło niecałe dziesięć procent floty aut terenowych Armii Czerwonej, składającej się głównie z otrzymanych od Amerykanów Willysów i Fordów G P, to właśnie GAZ sześćdziesiąt siedem B triumfalnie wwiózł radzieckich generałów do Berlina. Po wojnie jasnym już było, że do tematu lekkiej terenówki trzeba podejść kompleksowo. Nowy samochód opracowano dość szybko, ale na przeszkodzie w jego produkcji stanęła decyzja kierownictwa partyjnego, które uznało, że w zniszczonym wojną kraju najpierw pojawić muszą się pomocne w jego odbudowie ciężarówki GAZ pięćdziesiąt jeden, znane z naszych dróg jako Lublin pięćdziesiąt jeden. Ostatecznie nowa terenówka zaczęła zjeżdżać z taśm montażowych fabryki Gorkowskiej Automobilnej Zawod, stąd nazwa GAZ, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Niezwykle proste w konstrukcji auto, począwszy od rozwiązań mechanicznych, z którymi poradzi sobie każdy domorosły mechanik, a skończywszy na ascetycznym wnętrzu wyposażonym tylko w to, co niezbędne i łatwym do pielęgnacji, na przykład wężem z wodą, pozostawało w produkcji aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. O jego dzielności w terenie nie krążą mity ani legendy. GAZ sześćdziesiąt dziewięć po prostu bezdroża wchłaniał. Potwierdza to zresztą właściciel jednego z najlepiej zachowanych egzemplarzy Gaza sześćdziesiąt dziewięć w kraju. Naszym dzisiejszym gościem jest Kamil Bartoszek z Muzeum Historii Militarnej w Bornym Sulinowie, który opowie nam na początku o Gazie sześćdziesiąt dziewięć, legendzie radzieckiej armii oraz radzieckiego offroadu.
Witam Ciebie.
<laughs> Witam. No tak, mamy tutaj gazika. E, coraz ciężej go znaleźć na polskich, powiedzmy, ogłoszeniach, żeby w jakiejś tam należytej kondycji, bo jak dobrze wspomniałeś, e, jeszcze dwadzieścia lat temu można było to kupić za przysłowiowe tam paręset złotych i najczęściej było wykorzystywane do offroadu. To polski offroad y, zaczynał się właśnie na ułazach, y, gazach. I tutaj trzeba przyznać, że UAZ przegrywa, mimo że jest jakby nowszej konstrukcji, przegrywa z właściwościami terenowymi z gazikiem. I offroadowcy, powiedzmy, szybko to jakby sobie uświadomili i bardzo ciężko, tak jak mówiłem wcześniej, kupić egzemplarz w należytej kondycji. Już raczej na dzień dzisiejszy coś można znaleźć, ale od innego kolekcjonera, tak? My go kupiliśmy tak, jak tutaj stoi, nie, nie dubaliśmy centralnie przy nim nic. Wiadomo, że na, nie jest to jeszcze w stu procentach oryginalna zabawka, z tego względu chociażby, że ma silnik wstawiony S dwadzieścia jeden, czyli od Żuka, czyli najpopularniejsza przeróbka w całym kraju ze względów ekonomicznych, bo normalnie miał silnik dolnozaworowy, trochę mniej mocy i, i, i powiedzmy no, był gorszy właściwości te, te silnikowe miał i dlatego taka popularna, powiedzmy, tutaj przeróbka, ale tak ogólnie prezentuje się dosyć, dosyć ciekawie. Tutaj bardziej chyba powinna stać zamiast mnie moja żona, bo historia jest taka, że ja tak się lubuję bardziej z pojazdami ten, co stoi u mnie za plecami, czyli wszystko co wielkie, a żona tam już na to z przymrużeniem oka patrzyła i powiedziała, że ona by chciała mieć najbardziej seksowny samochód na świecie, czyli GAZ sześćdziesiąt dziewięć, tak? No i, i trafił się ładny egzemplarz. Szybko, szybka decyzja od innego e, pana, e, żeśmy to kupili na drugi koniec Polski i ona się teraz cieszy ty, tą, tą zabawką, ale no mówię, jest naprawdę w należytej ko-, kondycji i, i tutaj nie ma się za, za dużo co do niego przyczepić, tak?
Mimo że on ma swój rodowód jeszcze w latach pięćdziesiątych, to już wtedy był zaopatrzony w najpotrzebniejsze rzeczy potrzebne w terenie. Chodzi mi o, o techniczne rzeczy.
Tak, on generalnie legitymował się mocą mniej więcej tam powiedzmy po sześćdziesiąt koni, tak, tam według instrukcji, a, a w rzeczywistości pewnie miał dużo mniej. No więc musieli to czymś nadrobić, czyli najlepiej to reduktorem, tak, czyli mechanizm, który pozwala wykrzesać trochę więcej parametrów z jednostki silnikowej. I co, no tutaj też jest ciekawe, że trzy, trzybiegowa skrzynia biegów, tak, to tak samo też każde przełożenie jest długie, więc jeśli nie byłoby tego reduktora, on po prostu nie dawałby sobie rada, rady w terenie. E, także e, tym reduktorem tutaj dużo, dużo nadrabiamy. E, I to co, no powiem tak szczerze, że Tak jak wcześniej mówiłem, kiedyś była kwestia paruset złotych, teraz coraz bardziej jest to doceniane, ten sprzęt i teraz nie wiem, czy ktokolwiek, no mało osób naprawdę jeździ gazikami w jakimś tam offroadzie, bo każdy już wie, jaka jest jego po prostu wartość. A z roku na rok wzrasta, no dzięki kolekcjonerom, którzy po prostu szukają tego sprzętu.
No właśnie, czy żeby utrzymać go w należytej kondycji, no, potrzeba dużo zachodu, dużo starań, czy części są ogólnie dostępne?
O, z części jest dosyć sporo. Na tych serwisach internetowych, różnego giełda, giełdach internetowych dużo jest tego. Tylko są pewne elementy, które naprawdę przerażają w cenach, nie, no jakby nieadekwatne są do, do, do tego, co to przedstawia, ale kolekcjonerzy wiedzą, że na przykład ramka szyby to jest temat mega poszukiwany, bo ona zawsze rdzewieje. U nas już, już też widać, że ona była jakaś tam yy, powiedzmy ratowana yy, i to jest dosyć drogi, drogi temat, ale ogólnie yy, nie jest to, nie jest to drogie części, jeszcze są dostępne, tylko mówię, te takie najbardziej chodliwe smaczki, no to ma, ma swoją cenę, ale no, każde hobby coś tam kosztuje, więc tutaj też musi, musi to pewne rzeczy troszeczkę więcej kosztować, tak?
Jak wygląda jego eksploatacja, ile on pali, czy wymaga jakichś szczególnych zabiegów, smarowania i tak dalej?
Tutaj się zaleca, powiedzmy, co tysiąc kilometrów jakaś regulacja zaworów. To też nie jest bardzo skomplikowany pojazd. To był pojazd konstruowany dla armii, tak? Więc kierowca tak naprawdę musiał wykonać wszystkie te podstawowe czynności w zasadzie w jeden dzień, żeby to, żeby to dalej eksploatować. Bardzo proste, żadnej elektroniki, z elektrycznych rzeczy to są tylko światła i jakiś nadmuch ciepłego powietrza i to jest wszystko, czyli nie ma co tu się za bardzo zepsuć. I, I co? No podstawowe to tam parę kluczy, z cztery czy pięć kluczy i jakaś smarownica i to wszystko. Spalanie, yy, jeśli jeździmy normalnie, a normalna prędkość podróżna jego to jest około sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę, yy, to spalanie dwanaście czternaście litrów, benzyny oczywiście. Jeśli w terenie, no to dwadzieścia litrów trzeba sobie liczyć, ale co, no może dużo, niedużo, tylko tego typu pojazdem nie jeździmy codziennie do pracy, nie pokonujemy setki kilometrów, więc taką zabawkę trzy razy użyć w roku na jakiś zlot pojazdów militarnych i zatankować sobie, nie wiem, za dwieście złotych, to chyba nie jest już na dzień dzisiejszy jakiś tam wielki, wielki wydatek, a naprawdę daje dużo frajdy. Mamy to kabriolet, można gdzieś w, nad jeziorko podjechać z rodzinką. No taki klimatyczny jest, co by nie było i tak jak określa to moja żona, najbardziej seksowny yy, Jeep na świecie, tak, GAZ sześćdziesiąt dziewięć.
Do czego był wykorzystywany w wojsku? Bo chyba nie tylko do wożenia żołnierzy.
Wie pan co, różne są zabudowy, od y, zwykłych y, ośmioosobowych, y, przepraszam, dziewięcioosobowych, Plus były wersje tak zwana komandorka, gdzie miały już cztery, cztery drzwi i, i to tak się mówi komandorka, bo niby się woziło tych tam pułkowników i te, i t p i t d. Poprzez różne zabudowy były i wyrzutnie rakiet, były jakieś radiostacje na tym. Ostatnio się trafił, spotkałem się z zabudową, gdzie była wyrzutnia rakiet, zagłuszacze jakieś, walka z radiostacjami, no różne są zabudowy. Co, każdy kraj generalnie, który miał, miał swoje jakieś tam specyficzne rzeczy. Teraz gdzieś tam na topie jest tak zwany chemik, te wyposażenie chemiczne. No, zastosowanie jest bardzo duże, no bo to w wojsku, tak? Są wojska i rakietowe, także mówię, chemiczne, do zwykłych zadań jest potrzebny, żeby gdzieś chociażby jakąś korespondencję zawieźć. No tutaj zastosowań ma naprawdę bardzo, bardzo dużo, nie?
Na koniec chciałem zapytać, jak tym spartańskim jednak pojazdem yy, się jeździ, jak on się prowadzi?
W porównaniu do innych tam pojazdów z tego okresu, yy, trzeba przyznać, że ma dosyć wygodne zawieszenie, bo, bo, bo mięciutkie. Yy, ja to cały czas porównuję tam z tak bardzo popularnym u nas ułazem, który jest, no, trzepie no, niemiłosiernie. Yy, no ale co, no tutaj niestety zimą podróżowanie wiąże się z tym, że no po prostu zmarzniemy, bo jest, yy, nie ma zabudowy, tylko jest plandeka, która gdzieś tam wszędzie nim wieje. E, ogrzewanie jest jakie jest, jest bo jest. E, no i często bywa tak, że jak gdzieś zamarznie szyba, no to tą ręką musimy e, przetrzeć, żeby się odmarzła. No pamiętamy te czasy, choć, chociażby z czasów Malucha, mniej więcej ta sama historia, e, tylko że ma właściwości terenowe, więc tutaj <laughs> jakichś filozo- większych filozoficznych e, rozwiązań technicznych nie było. Miało to być proste, prosta konstrukcja, niezawodna, spisująca się w terenie, a to, że żołnierzowi było no może czasami niewygodnie i zmarzł, no to akurat była drugorzędna sprawa, bo ten pojazd miał wykonać swoje po prostu zadanie.
I te zadania chyba najlepiej wykonywał, bo do polskiego języka właśnie gazik to jest wszedł jako synonim samochodu terenowego, tak jak Jeep w U S A.
Tak jest, dokładnie. I myślę, że e, współczesne samochody e, powinny się w niektórych tematach wrócić do tego, tego rocznika i, i przypomnieć sobie, co to jest prawdziwy samochód terenowy, e, omijając to elektronikę i już e, współczesne terenówki coraz bardziej zapominają, że samochód terenowy na, nada, musi się nadawać w teren, a nie tylko na asfalt.
Dzięki za zaprezentowanie poczciwego gazika.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Nad pojazdem zdolnym holować najcięższe sprzęty armii radzieckiej, szeroko wykorzystywanym jako podstawa do różnego rodzaju zabudowy, czy też używanego do transportu najcięższych ładunków w jeszcze cięższym terenie, pracę rozpoczęto jeszcze w latach pięćdziesiątych w fabryce KrAZ. Efektem starań ukraińskich inżynierów były kolejno KrAZ dwieście czternaście oraz legenda wojsk Układu Warszawskiego KrAZ dwieście pięćdziesiąt pięć, dwunastotonowy kolos budzący postrach już samym wyglądem, nie wspominając o jego zatrważających zdolnościach terenowych. Jego następcą był produkowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy prezentowany KrAZ dwieście sześćdziesiąt. Mimo wielu usprawnień pojazd nadal straszy swoją sylwetką. Czy prowadzenie takiego kolosa jest równie przerażające jak jego aparycja? Przekonajmy się. Po prezentacji słynącego z dzielności w terenie poczciwego gazika, tym razem pomysł radzieckich inżynierów na walkę w terenie o nieco większych gabarytach.
No dzisiaj tutaj e, największa ciężarówka e, radzieckiej myśli technicznej, czyli KrAZ dwieście sześćdziesiąt. To taki egzotyczny dosyć pojazd w naszym kraju, bo wszyscy znamy jego poprzednika dwieście pięćdziesiąt pięć e, i legendy o nim, ile to pali paliwa i jakie ma właściwości terenowe. E, tutaj poszliśmy w naszym muzeum troszeczkę o krok dalej. Nadarzyła się okazja zakupu w tamtym roku e, Kraza dwieście sześćdziesiąt. No widzicie, już taki bardziej cywilizowany jest od poprzednika, chociażby z tego względu, że nie ma drewnianej kabiny, tylko już pełna stal. E, Ale zadania musi wykonać podobne, czyli transport ciężkich ładunków w bardzo trudnych warunkach terenowych. W Polsce najczęstszym widokiem KrAZ z zaczepioną przyczepą, mamy również do zestawu i na tej przyczepie oczywiście czołg, tak? Od poprzednika, oprócz tego wizualnego aspektu, jeszcze dochodzi tutaj mocniejszy silnik o sześćdziesiąt koni. Taki sam silnik jak w haubicy samobieżnej, bo Rosjanie mają bardzo dużą standaryzację, czyli, czyli nie kombinują, tylko po prostu zapożyczają silnik z czegoś innego. Jeśli jest mocniejszy, to po prostu e, jakąś dokładają po prostu turbinę i, i nic więcej. E, Ten egzemplarz jest z dziewięćdziesiątego roku. Ten egzemplarz pochodzi z Wojska Polskiego. E, bardzo mało było ich, myślę, że około dwudziestu sztuk. E, Stał praktycznie cały czas na magazynie. Bardzo niski przebieg. W momencie zakupu miał trzy tysiące osiemset kilometrów od nowości. Na trzydziestoletnią maszynę to jest dosyć niski. Do tego co? No, mamy tutaj napęd na sześć kół, dołączany elektrycznie przedni. Mamy już blokady przodu i tyłu, gdzie w poprzedniku tego nie było. Prędkość maksymalna dziewięćdziesiąt na godzinę i o dziwo przy osiemdziesięciu normalnie możemy prowadzić normalnie w środku rozmowę. Także jakiś tam postęp, postęp jest. Także no co, kolos straszny, tak? dwanaście ton z przyczepą i z czołgiem, masa całkowitą jest bliska stu ton, także no robi to wrażenie. No sami widzicie po gabarytach, że mam metr osiemdziesiąt, a sięgam mu nie do końca do, do maski. No dzielny, dzielny, dzielny sprzęt, my jesteśmy z niego zadowoleni, a najbardziej z tego, że mamy jedyny egzemplarz w kraju. No i tutaj na naszym powiecie szczecineckim taki sprzęt się znajduje. No mamy jeszcze tam troszeczkę innych ciekawosty, ciekawych pojazdów, ale z tego z ostatniego zakupu jesteśmy najbardziej zadowoleni, bo, bo wszyscy chcą go po prostu zobaczyć i, i tu macie okazję no, w pełnej krasie.
Czy jakieś dodatkowe urządzenia wspomagające jazdę w terenie?
Ma reduktor, ma, e, ma wciągarkę, którą można linę przełożyć do przodu, do tyłu. E, to jest mechaniczna wciągarka, ona teoretycznie ma dwanaście ton uciągu, ale spokojnie czterdziestotonowy czołg sobie załaduje, jeśli jest niesprawny na przyczepę. Dodatkowo ma system C P K, czyli centralny system pompowania kół, czyli podczas jazdy możemy sobie w tych wielkich kołach opuścić powietrze lub napompować, nie wysiadając w ogóle z kabiny. To jest bardzo potrzebne w terenie w szczególności, gdzie spuszczamy te powietrze i mamy dużo większą powierzchnię opony i po prostu mniej napompowane koło lepiej się sprawuje w terenie. A jeśli wyjeżdżamy na asfalt, wtedy dopompowujemy sobie, mamy mniejsze opory toczenia, no lepiej się wtedy nim manewruje. Co tam jeszcze? No tutaj jest już zastosowana dwie skrzynie biegów, wolna i szybka. Mamy osiem biegów, dwa wsteczne, szybki i, i wolny. Tak prawdę mówiąc, jeszcze się trochę uczymy tego pojazdu, no bo materiałów jakikolwiek do niego nie ma, żadnych instrukcji, nie możemy jeszcze na to natrafić. Nawet mm, będziemy musieli gdzieś tam za wschodniej e, granicy coś, e, coś kombinować. No ale no na razie spisuje się świetnie, e, no przebieg jest malutki, to więc myślę, że jakichś tam kaprysów technicznych tam e, nie sprawi. No i jest frajda, no jest frajda tym jeżdżenie, bo nie ma chyba osoby, która by się za tym pojazdem po prostu nie oglądała. Nawet kierowcy ciężarówek, którzy nas mijają, no widać, że tą głowę odwracają, no bo to taki kolos na drodze no rzadko spotykany jest, tak?
Samochód ma korzenie jeszcze w latach siedemdziesiątych. Czy właśnie prowadzi się jak, jak samochód dawny, czy, czy, czy już jest unowocześniony, w sensie posiada jakieś wspomagania? Jak się nim jeździ?
Nie, no generalnie powiem, jestem, ja jestem mile zaskoczony, bo można powiedzieć, że już jest to cywilizowana ciężarówka, mimo swojego gabarytu i tam powiedzmy Jakiegoś pochodzenia ze wschodniej granicy. Yy, tak jak mówiłem, no już można po pierwsze rozmawiać podczas jazdy z pasażerem, to już jest to. Wspomaganie działa kulturalnie, yy, kabina jest już na jakichś poduszkach, czyli nie przenosi wszelkiego rodzaju drgań. Yy, no tak po, na tamte czasy, jeśli się cofnęli do lat powiedzmy osiemdziesiątych, to na tamte czasy to już była konkretna ciężarówka. Taka y, silna, mocna i już taka y, powiedzmy sprawiająca, że jedziemy te dwieście kilometrów i, i nie, nie jesteśmy wyczerpani.
A jak wygląda obsługa serwisowa takiego pojazdu? Czy dostęp do części jest łatwy, czy wymaga jakiejś specjalnej troski?
Więc tak, to jest konstrukcja no, taka powiedzmy prymitywna. To, to generalnie chyba o to też chodziło. E, najważniejsze tutaj jest smarowanie, czyli zwykła smarownica i co tam powiedzmy pięć tysięcy kilometrów warto te wszystkie kalamitki przesmarować. E, bardzo częste sprawdzanie oleju. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ciągniemy czołg, e, ten silnik naprawdę ma co ciągnąć. No mówię, cały zestaw sto ton, to je, jednak trochę tego oleju bierze, na to trzeba zwracać uwagę. Yy, ale ja wiem, tak jakichś tam serwisowych strasznie rzeczy to nie wymaga. My tym pojazdem też nie robimy jakichś dużych kilometrów, to nie służy nam do usług transportowych, tylko dla naszej zabawy. E, więc w zasadzie ten serwis polega na tym, że jak już zaczyna coś się pocić, ewentualnie jakiś jest e, uciek powietrza z węża, no to wtedy to po prostu wymieniamy, ale no na tyle jest godnej kondycji, że no, no nie potrzebuje jakichś tam e, serwisów takich, tym bardziej, że nie robimy tym dużo kilometrów. Wokół komina, e, tutaj Borne Sulinowo, Szczecinek, okolice, e, tak się poruszamy i tutaj najczęściej można nas zobaczyć.
To jeszcze muszę zapytać o to legendarne spalanie.
No legendarne spalanie nie tak do końca. Jeśli jak wracał z odrestaurowania, udało mi się zejść do czterdziestu dwóch litrów na sto kilometrów przy prędkości mniej więcej osiemdziesięciu na godzinę, czyli taka ciężarówkowa prędkość. Jeśli ciągnie czołg, no niestety te sto litrów to wcale nie jest przesada. To, to musi po prostu tyle spalić, no bo jednak masa sto ton całym zestawem to jest naprawdę duży wysiłek. Także musimy to razy dwa i pół te spalanie po prostu liczyć. Także spalanie sto na sto tylko i wyłącznie jeśli ciągniemy czołg z przyczepą, to jest to osiągalne, jak najbardziej.
Radziecką myśl techniczną przedstawiał nam dzisiaj Kamil Bartoszek, na co dzień właściciel Muzeum Historii Militarnej w Bornym Sulinowie. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.
Zaprezentowane pojazdy dobitnie udowadniają, że w najtrudniejszych warunkach najlepiej sprawdzają się najprostsze rozwiązania. A najlepszym potwierdzeniem tej tezy niech będzie fakt, że zarówno U A Z, który jest spadkobiercą marki GAZ, jak i KrAZ do dziś produkują pojazdy.